Kochani, to będzie filmik z Obby. Nie wiem, czy będzie odcinek z majówki, bo mi się zresetowała Toca Boca. Więc no, peszek meszek i dlatego nagrywam Robloxa. Nie wiem, czy mam szarą twarz. Naprawię się później. Dobra. Kurde, niechcący. Nie skoczyłam. I w ogóle tak wygląda mój skin. Mam inne ubranie, no ale mam to coś. I dlatego nie wiem, czy będzie odcinek z majówki. Jak ogarnę Tokę Bokę na jutro, to może będzie, ale raczej nie będzie odcinka z majówki. Kurde, źle poszłam. Smuteczek. Od razu mówię, że raczej nie będzie odcinka z majówką, bo Toca Boca mi się wyresetowała. Chyba tu nie szłam. Tak, tu. Wow! Znowu spadłam. O, przez chwilę widzieliście moje ubranie pod spodem. Dobra, lecimy dalej, tylko poczekajcie, bo ekran mi się zepsuł. I raczej z majówki nie będzie nic, bo chciałam teraz sobie nagrać z majówką, ale nie wiem, czy nagram. Najwyżej się opóźni. Trudno. Nie zabijecie mnie chyba, jak nagram na przykład majówkę w wtorek albo w następnym tygodniu. Po prostu. Jak będę miała czas, to nagram jutro. A jak nie będę. Ale muszę zrobić historyjkę z TikTokiem majówkowym. Chociaż nie wiem, czy zrobię na TikToku historyjkę z majówki. I nie wiem, czy zrobię tutaj historyjkę z majówki. Tu na pewno nie, prawie na pewno nie zrobię, bo mi się taka cała wyresetowała. I ta rodzinka jednak będzie inna niż miała być. Bo ją troszkę zmniejszę. No. Kurna. Kurde no. Szybciej. Ła. I w ogóle chciałabym wam życzyć udanej majówki. I możecie napisać, czy wyjeżdżacie gdzieś w majówkę. Lasa? Klasa chyba. Gimnastyczna. Kurde, idź mi stąd. Idź mi stąd. Nie chcę ci. Bla, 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 bla. Pora na zajęcia siłowni.
Wybielałem podłogi na siłowni, więc upewnię się, że nie opadniesz. Dobra. To nie to znowu ledwo przeżyłem w zeszłym tygodniu. Jak on oczekuje od nas wypełnić to. Kurde. To jest zbyt trudne, bo się chce iść do domu. Dobra, jestem. Drabinki. Co jest śmieszne, w realu bym tak nie weszła. Na pewno bym nie przeszła. Drabinek to bym przeszła. To też, to raczej chyba też. A tego bym nie przeszła. O, zima, Merry Christmas. To jeszcze nie skończyło się. To ten typ w klasie jest w zmowie z nim. Oj, checkpoint. Lecę. Szybko. Ła, ła. Dobra, dobra, dobra. Znowu jestem szary. Dobra. Lecimy. W sensie po prostu na przykład jak dzisiaj ogarnę sobie Toca Boca, to będę jakby wrzucę jutro część pierwszą, pojutrze w piątek w sensie drugą część. No a w sobotę będzie trzecia. Musimy dostać się do klasy. I zobaczyć. Jest. Perfekt. Cześć klaso. Dzisiaj jedziemy na wycieczkę do innego wymiaru. Wszystko, co muszę zrobić, to zmiksować je razem i Stwierdziłam, że nagram sobie Obby znajdę jakieś ze szkołą, bo mamy teraz wolne od szkoły, więc sobie stwierdziłam, że nagram. A, i nie polecam dawać do Robloxa, bo mam ponad 200 znajomych. I niestety nie mogę was dodać. Może kogoś już mam znajomych z was. Mój nick to Nika i 8 trzynastek. W sensie nie trzynastek razy 8, tylko 8 trzynastek. W sensie, że 13, 13, 13, 13, 13, 13, 13, 13. Tak. Dobra. Chciałabym pójść mega do takiego świata. I pytanie, czy mnie zlaguje, bo już chciałam raz to nagrać, ale mnie zlagowało. Myślałaś, że możesz uciec, nie udostępnić. Będziesz w areszcie przez bardzo długi czas. No faktycznie, będę przez bardzo długi czas w areszcie. Drzwi są chronione przez... Och, drzwi są uodpornione przez laser. Może ten otwór nas uwolni. Hej, na coś patrzysz? Jej, chyba mam, chyba mam, chyba mam, mam kartę, mam kartę, mam kartę, mam kartę, mam kartę. Jest. I powracam. Ta, wy se zostańcie, tu siedźcie z nim, a ja uciekam. Kurde. Na serio nie możemy pozwolić studentowi uciec.
No. Weszłam. Uciekłam. Chyba coś nic nie daje te wasze lasery. Hop. Biedny plac zabaw. Kurde, nie. Myślałam, że zostanie to ładne ubranko, a nie ten głupi mundurek szkolny, który mi się wcale nie podoba. Kurde! Dobra. Ostatnia szansa przy nagrywaniu. I jak nie przejdę teraz przy nagrywaniu, to wyłączam nagrywanie i włączę, jak przejdę. Dobra, przeszłam. Ledwie. Przeszłam. Śliska podłoga, powiadacie. No to ja sobie przeskakuję, pochodzę. I taka śliska podłoga. O! Linijka. Tego dziwna, 12 milionów centymetrów. Nie widziałam takiej jeszcze. Czy to krew? Chyba nie, nie wiem. Kurde! Znowu! Dobra. Kurde! Sorry, ja bym się normalnie, jak mam, to mi się może z dwa razy do teraz zabiła. Ja generalnie jestem dobra w obby. Szafek. Dobra, jestem w obby. Ale jak nagrywam, to jeszcze do was gadam, żebyście się nie zanudzili. I po prostu muszę... O, mam. I po prostu się zabijam, bo się skupiam nie na przejściu, tylko na gadaniu do was. Dobra, idziemy dalej. Basen.
Gdzie? Tu. No, nie pomagamy im. Widzowie drodzy, niestety. Takie żyćko. Płynę, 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 wypłynęłam. O, to już nie umie pływać. W pływaczkach. I któraś z kiblów skrywa tajemnicę. Żadna nie skrywa tajemnicy. Bo pamiętam, że kiedyś grałam w takie obby, że i tu do męskiej, a do damskiej co się stanie? Do damskiej nie można wejść. Cóż, idę do męskiej. Niestety. Już się zabiłam, bo za dużo chłopaków tutaj było. Kurde! Nie róbcie mi tak. Kurde, ale powinno się zaliczyć. Za trudne. Ja też tak, koleżanko, próbowałam, ale tak nie przeszłam. I przeszłam. W którą stronę tu idziemy? Pytanie znowu tutaj, tutaj i nie tutaj. Czyli tutaj, tutaj i tutaj. Nie wiem, ile jeszcze tego obby zostało. Szczerze nie chce mi się już grać to obby, bo jest mega długie i trudne trochę. I dobra, tędy. Już chcę dojść do końca. Ludzie. 13. Myślę, że do wpół do dokończę to obby.
Aha, to był ostatni poziom, jej! Zjedziemy sobie do zjeżdżalni. Albo nie zjedziemy. To byłoby na tyle. Żegnam was w takiej pozycji. Pa, pa.